Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Przed nami czwarte z pięciu zadań Króli Koszmara. Tym razem musimy zranić przeciwnika granatem. Zanim to zrobimy, to ten granat musimy zdobyć. No i oczywiście kliknąć subskrypcję pod filmem, a jeżeli subskrypcję już masz, no to oczywiście łapka w górę lub w dół, w zależności od tego, czy ten materiał Ci się spodoba. Jeżeli zamierzasz kupić coś w sklepie Fortnite, to będzie mi również bardzo miło, jeżeli wpiszesz mój kod Kompulsator. W opisie pod filmem znajdują się ciekawe linki, m.in. do grupy na Facebooku, na której będą konkursy. A już teraz lecimy z materiałem. I proszę bardzo, mamy granaciki. Tak podpowiem, mi wypadł akurat z złotej skrzynki, także w nich także spokojnie możecie tych granatów szukać. A teraz czekamy na przeciwnika i spróbujemy go palnąć tym granatem. No i mamy tutaj typka, może tym razem się uda? No myślę, że tak, myślę, że bez problemu udało się nawet go zlikwidować. Także generalnie poczką zadanie powinno być wykonane i jest. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!